Siema książeczki, z tej strony rejkel, jest z nami Paweł i Tomek. Tomek, pokaż się.
Siema.
I dzisiaj wam trochę powiem więcej, bo pamiętajcie ten odcinek, jak testowaliśmy słuchawki z okazji tego, że był koniec nietuzinkowości. No to jeżeli nie widzieliście, to sobie zobaczcie klikając w kartę o tutaj. A dzisiaj powiem wam więcej o nietuzinkowości.
Pewnie karty nie będzie.
Więcej o nietuzinkowości, wszystkie moje przygody w szkole, które może Tomek i Paweł pamiętają, ale nie do końca. Także o, oczywiście stawcie taki sam czerwony przycisk, jak widzicie na, jak widzicie na moim palcu, o tam na dole i zaczynamy dzisiejszy odcinek.
Ja coś tam pamiętam.
Także zacznijmy od tego, że jak miałem z siedem, może osiem, sześć, coś w tym stylu, to chodziłem na takie zajęcia S I, czyli takie, gdzie się robi jakieś tutaj z ciałem, różne siedzi się na piłce, no i tak dalej. Kojarzycie?
Mhm.
Co?
No to co, o czym mówię?
No.
Zajęcia S I, że miałem. I też miałem takie zadanie na krześle, gdzie siedziałem, gdzie siedziałem przez dwie minuty i z zamkniętymi oczami, tata mnie dotykał w różnych miejscach yy, do pięć razy i mówiłem, i mówiłem te liczby, się kręciłem i te czterdzieści pięć sekund, znowu się kręciłem i tak w domu. Mówiłem, no nie wiem właśnie, mówiłem wam o
To są te ćwiczenia.
Nie.
Nie.
tym? Okej. Jeszcze mm, chodziłem na takie zajęcia, biofeedback, mówiłem wam?
Mm.
Nawet nie wiem, o co w tym chodzi.
Gdzie mnie, gdzie mi na, dobra to wytłumaczę. Gdzie mi takie na głowę, przy, na takiej gumie przyczepiali takie kable. Serio? I musiałem się, i patrzyłem, i był taki ekran tutaj przede mną i, i na takiej sali i musiałem się y, skupić się bardzo, i na przykład tam się autko takie poruszyło, taka gra. Mówiłem?
A co ty miałeś kable do głowy podłączone?
No w sumie tak trochę można ująć.
Co?
To gdzie ty masz te dziury?
Nie mam dziur.
A co?
Chodzi mi, że na takiej gumie, patrz, taką gumę mi przyklejali.
Aha, już wiem, o co chodzi, dobra. No.
Tak, a nie, że mam dziurę w głowie.
<laughs> Dziury w głowie.
Ja. Dobra. Chodź tu bliżej.
Siema.
No, ci nie widać.
Dobrze mnie nie widać, teraz mnie widać.
O, o idealnie. Yy, I no, Johansena to znacie, a jeżeli ktoś nie słuchał na moich odcinkach, bo mnie nie lubi oglądać, no to wam po prostu powiem, co nie? No to w Johansenie chodziło o to, że yy, też jakiś tam powód, ale nie powiem, bo nie wypada. Yy, I co tam było? Yy, się zaczęło od tego, że tata mnie zapisał na jakieś badanie, czy mi to potrzebne. No i wyszło, że oczywiście tak, jak na mój niefart życiowy. No i po prostu tam na początku było najgorzej, bo przez prawie trzy lata słuchałem takiej bezna- be- beznadziejnej muzyczki. Czekajcie, wam, wam y, pokażę kawałeczek tutaj.
No właśnie takiej muzyczki i to trwało przez dziesięć minut dziennie, jeden, jeden dzień przerwy w tygodniu. I najgorsze, że tego słuchałem przez prawie trzy lata i że to było męczące, że to są jakieś, yy, słychać jakby jakieś dzieci piszczały albo bażanty jakieś, nie wiadomo co.
Boże.
Okrzyki godowe bażanty.
Tak. E, no i nie mogłam przez to też słuchać innej muzyki na słuchawkach i to było męczące. Bo na przykład gdy robiłem rap, to musiałem tak trzymać słuchawki nad uszami. Wiedzieliście o tym?
Nie.
No.
Tak, ja wiedziałem, bo ja tam.
Ja tego nie mówiłem.
No i dziewiętnastego maja skończyłem właśnie to i tego samego dnia przyszły moje prima sort słuchaweczki z tamtego odcinka, gdzie był też pierwszy odcinek z Tomkiem, właśnie dwudziestego maja, bo dzień później zrobili, o, zmo-, zmontowałem to i wrzuciłem. No i naprawdę fajnie wyszedł, fajne słuchaweczki. Przypominam, że jeżeli go nie widzieliście, to macie w linku w opisie. Tak, także to jest mega cringe'owy odcinek, ale to jest dużo o moim życiu.
Powiedz jeszcze coś, a nie.
Eee, czekaj. Miałem coś jeszcze...
A to było...
A, jeszcze siedziałem na takiej piłce przez chyba też dwie minuty.
Mówiłeś.
Tak samo jak z tym krzesłem. Nie, bo to było na krześle.
Byłeś już piłką.
No...
A co na tej piłce robisz?
No siedziałem i musiałem jakoś tam, wiesz, siedzieć po prostu nieruchomo. Także dla mojego poświęcenia, że słuchałem dla was, wcale to nie jest tak, że po prostu musiałem, wcale to nie jest tak, że robiłem to z tego, że nie chciałem i po prostu musiałem, ale robiłem to dla was, widzowie, wytrwałem dla was to przez te trzy lata, nie, wszystko to, co się działo przez te cztery pięć lat jakieś w moim życiu, te najgorsze rzeczy,
Poświęcę.
no, to się dla was poświęciłem, więc zostawcie oczywiście suba.
Do widzenia, ym, widzimy się w następnych.
Zostawcie subskrypcję.
Tak,
Tak.
Subskrypcję.
subskrypcje i narka.